Blame it on me. They just want a scapegoat. I just try to fit in. You've got to beg just to get in line the fights.
Tutaj w tej chwili no po prostu spektakl, spektakl, no, no czad. Naprawdę chciałbym, żebyście tu byli i mogli to zobaczyć, bo to jest po prostu przepiękne. Te granatowe chmury w tej chwili, dosłownie w tej sekundzie są podświetlane od dołu niewiarygodnym, pomarańczowym, czerwonym, takim nasyconym, ognistym kolorem. No to wygląda kosmicznie, kosmicznie. Tu ciemny granat, po drodze w górnej warstwie jasne słońce i jasne chmury, takie, takie bardzo błękitne, a na dole intensywny granat, od dołu podświetlony intensywnym czerwonym kolorem. Spektakl, jakiego dawno nie widziałem. Naprawdę, uwierzcie mi, rewelacja. I właśnie dla takich momentów, dla takich momentów uwielbiam wstawać rano i korzystać z każdej sekundy takiego e, słońca, takich warunków. O, teraz to widzicie. Popatrzcie, co się dzieje na niebie. Podniosę wam specjalnie. O, to jest to, o czym mówię. Widzicie? Tam jest najbardziej intensywna czerwień. U góry w tej chwili ta czerwień zaczęła podświetlać, wow, podświetlać niebo. A tak wygląda, wygląda kadr. To jest, to jest potęga natury. To jest potęga tego, co my jako, jako fotografowie krajobrazu możemy doświadczyć. Jestem zachwycony. Jestem zachwycony tym spektaklem. To jest po prostu genialne. Uwierzcie mi, cisza, spokój. Jestem dwadzieścia minut od Warszawy i mogę podziwiać takie rzeczy na niebie. Rewelacja. Popatrzcie na to. To jest spektakl jedyny w swoim rodzaju. Jedyny. Nic takiego nie da się zobaczyć, siedząc o szóstej rano w domu.
Baby, don't touch me. It's crazy how you've lost it. Oh, baby, stop calling me dumb, dumb, dumb. It's none of your business. I'll run, run, run. When did you quit being fun, fun, fun? Should've known better. I'm done.
Who am I talking to? Is somebody out there? Should I worry about who is in my head? Yeah. I felt your heavy breath through darkness. The smoke is getting close to my bed. I cannot make a sound. Empty lungs, sleeping but awake, paralyzed.
Jedna rzecz jeszcze, którą, na którą zwracam uwagę. Poczekajcie. Wiecie co, nie chcę nic mówić, ale tam jest potężny łoś. Spróbuję się do niego... Mam, mam zaledwie sto milimetrów, ale spróbuję sobie tam za, za tą... Jaki piękny. Czekajcie, czy ja będę mógł wam to pokazać? Ale piękny. Cicho. O, jest. Poczekajcie. Zaraz spróbuję wam go zrobić wam zbliżenie. Nie, nie wiem, czy to będzie widać. Poczekajcie, gdzie on jest. O, jest tu, w tym miejscu. Tu jest na dole kadru. Nie, no nie zobaczycie go. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Zaraz spróbuję coś wymyśleć. O, tu jest, tu jest, tu jest. Tu. Po środku kadru dokładnie teraz jest. Ależ niewiarygodny. Ależ piękny. Cholera. Już mnie zobaczył. Patrzy w moją stronę, ale... No właśnie tak to jest dzisiaj. Postanowiłem, że będę miał lżejszy plecak. Jakie ma piękne poroże. I nie wziąłem siedemdziesiąt dwieście. Ale gigant. I mam tylko sto milimetrów. W dodatku nie mam kropa. Nie mam siedemdziesiąt D. Przejdę tutaj za górkę. Podejdę w tamtą stronę i zobaczę, co mi się uda sfotografować. Może go złapię. Jeśli tak, to go zaraz zobaczycie. Nara.
O, tam sobie stoi. Tutaj sobie stoi ten łoś, słuchajcie. Tu. Wow. Czad. Za chwilę wyląduję w szpitalu bez klamek. Jest początek majowego weekendu, a właściwie jest piątek przed majowym weekendem, czyli dwudziestego ósmego kwietnia. Jest godzina druga rano. Leje deszcz, a ja po dwóch godzinach snu wsiadłem w samochód i zamierzam przejechać trzysta dwadzieścia kilometrów, żeby dostać się z Warszawy do e, Rogalińskiego Parku, czyli do, do Rogalina pod Poznaniem, żeby fotografować dęby. I nie wiem, na co liczę, czy liczę na to, że <laughs> będzie padać deszcz, czy liczę na to, że będę miał trochę szczęścia, czy może liczę na to, że się rozpogodzi. Ale jest szansa na okno pogodowe właśnie o poranku, więc chcę dojechać tam na wschód słońca i może uda mi się sfotografować te dęby w jakichś fajnych warunkach. A jak nie, to będę je fotografował w jakichkolwiek warunkach, bo muszę je sfotografować, skoro jadę tam o tej porze i pewnie jak będę wracał, to będę nieprzytomny. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, więc za chwilę start. Kupiłem kawę, zatankowałem samochód i jadę. Zobaczymy, co z tego będzie. Dotarłem do Rogalina. O Jezus, ile ten plecak waży. Zaraz zobaczymy. Tu jest jakaś furtka. O! Wchodzę tu sobie. Co tu jest napisane? Regulamin zwiedzania parku. To jest niewiarygodne miejsce. Jeżeli będziecie mieli okazję przyjechać do E, tego parku, Rogalińskiego Parku Krajobrazowego. Musicie to zrobić, to jest po prostu niewiarygodne. Dobra, znalazłem przejście na drugą stronę tego kanału, czy tam rzeczki, już nie wiem jak to się nazywa. I to, co się dzieje teraz, jest jeszcze ciekawsze, bo tam, czyli za wami, za wami? Nie za mną, tylko za wami, wychodzi słońce coraz wyżej i zaczyna podświetlać całą tą łąkę i te wszystkie dęby. I to, co się dzieje, to jest po prostu nie do wiary. Pojawił się kolor, pojawiło się fajne słońce i te niektóre dęby są tak ładnie podświetlone, że nie uwierzycie.